Nie chcesz się pozbyć tych rzeczy krasnoludzkich buntowników? Mają dla mnie sporą wartość sentymentalną. A teraz kolej bogini. Wiesz, czego chcesz? Ruszasz w drogę, czy chcesz pogawędzić?
A skąd wy w ogóle się znacie?
Bo nie mogę ujawniać spraw gildii. Trzeba szanować te wszystkie tajemniczości.
Słucham?
Powiedzmy tylko, że Brok i ja od dawna mamy pewne wspólne interesy.
Dokładnie. Jak pakowanie nas w tarapaty.
A potem wyciąganie cię z nich.
Co? <laughs> To tylko przeważnie prawda.
I co, ta odpowiedź cię zadowala?
To mi wystarczy.
Skoro Lunda też może przechodzić pomiędzy światami, to pewnie znacie się z gildii. Co, Brok?
Może. A może pokazałem jej parę sztuczek podczas popijawy.
A może to ja pokazałam jemu? Nic o nas nie wiesz, Mondralo.
Lundo, nie wiesz może, w jaki sposób twoi elficcy przyjaciele się w to wszystko wmieszali?
Mówisz o Begwirze i Bailey? Oboje byli więzieni przez którąś ze stron. A może przez obie? W końcu udało im się razem uciec i od tamtej pory pozostają absolutnie nierozłączni.
Ciemny elf i elf światła uciekający razem. Ryzykowne.
Miłość zawsze jest ryzykowna i to w niej najlepsze.
Tak samo jest z gorącym serem.
Lundo, co wiesz o wędrowcu Birgirze?
Niewiele. Nie jest zbyt rozmowny. Z tego, co zrozumiałam, przez jakiś czas kroczył ścieżką wędrowców, aż w końcu odkrył coś, co go z niej zawróciło. Na dobre.
Co takiego odkrył?
Nie jestem pewna, ale chyba zobaczył, co czekało na końcu tej ścieżki. I mu się to nie spodobało.
Kiedy odkrył, że Odyn cały czas pociągał za sznurki, pewnie srogo się rozsierdził.
Hejo, Frejo! Jak się masz?
Nie narzekam.
Ja też nie narzekam, gdy na ciebie patrzę.
Co? O. O. Dziękuję.
Ależ proszę.
Ha, Lunda, ani trochę się nie zmieniłaś. <laughs>
Przystojniaku, pamiętaj, znajdź mi tę kulę.
To jak się czujesz po powrocie?
Jakbym wcale nie wróciła. Wszystko się zmieniło. Jestem tu kimś obcym.
Znam to uczucie.
Pojawiło się runiczne słowo. Widzisz? Megin. Teraz już dotrzemy na miejsce ślubu.
Dusze moich druhów wciąż są spaczone, prawda? Dajcie im umrzeć i spocząć.
Frejo, twój brat powiedział, że Asowie go podpalili.
Tak. Nie walczyliśmy wtedy otwarcie, ale Wanowie i Asowie od wieków okazywali sobie wrogość. Frejr wbił sobie do głowy, że może poprawić nasze stosunki, ucząc Asów naszej magii. Technik rolniczych Wanów, dzięki którym wykarmiliby cały swój lud. Wyrazem ich wdzięczności było podpalenie.
Prawda.
Czekaj, dokończymy później.
Wybuchnie! Uważaj!
Bracie, mam pewien pomysł. Może następnym razem spróbowałbyś się podkraść do wroga.
O co chodzi?
Proszę, zostawcie mnie w spokoju. Czekam na Freję, wielką uzdrowicielkę.
Jestem tu.
Freja mnie uzdrowi. Jestem jej wierną służką. Na pewno nie opuści mnie w potrzebie.
Jestem Freja. Czego ci trzeba?
Tylko ona może mnie wyleczyć. Mangoldem, błotniakiem i ziarnkowcem.
Musimy jej pomóc.
Domaga się leku, a nie żyje.
Jest uwięziona. Nie wie o własnej śmierci. Jeśli przyniesiemy jej, czego chce, pójdzie dalej.
Jesteś pewna?
Nie zamierzam stać bezczynnie. Potrzebuję mangoldu, błotniaka i ziarnkowca. Poszukajmy ich. To palenisko. Mogłoby nam pomóc z pnączami. Świetnie. Co to takiego?
Jak prosiłeś?
Pieśń Niksy! Uważaj!
Musisz przerwać pieśni tej Niksy!
Po prawej!
Po lewej! Wybuchnie! Cofnij się!
Poznałaś ją? Tę chorą zjawę?
Nie. Był taki czas, że pamiętałam twarze wszystkich swoich wyznawców, ale bogowie żyją chyba nazbyt długo.
Też tak myślałem.
Przeczytałeś coś ciekawego?
Może się przydać. Na pewno da się jakoś przenieść ten ogień z jednej strony na drugą.
To był dobry pomysł. No, udało się. Mam wszystko, czego trzeba. Wróćmy do chorej zjawy.
Potrafisz leczyć zmarłych?
Obiecałam troszczyć się o swój lud.
Nawet jej nie pamiętasz, ani ona ciebie.
No i?
Wracajmy już do zjawy.
Wybuchnie! Cofnij się!
Czyżbyście w końcu przyszli mnie uleczyć?
Zebraliśmy składniki.
Czy to możliwe? Czuję, jak wracają mi siły życiowe. Czuję Freję.
Jestem tu.
Wiedziałam, że wrócisz, mimo że inni przeklinali twoje imię.
Dziękuję. Ale pora odpocząć. Zasłużyłaś na to.
Dziękuję, moja pani. To prawda, jestem zmęczona.
Możemy już iść.
Tak.